Cześć, zadanie z egzaminu 2005 majowego. Tutaj mamy napisane równanie kinetyczne, oczywiście zadanie z szybkości, jak widać, także pozwolę sobie tutaj przepisać. No i tutaj sobie zrobimy, załóżmy, szybkość początkową, może mniejszymi. Czyli to wszystko jest początkowe tutaj. No, a może już tutaj nie będę tego pisał po prostu, ale w stanie końcowym mamy również stałą. I teraz co się nam stanie ze stężeniem, jeżeli trzykrotnie zmniejszymy objętość? Prawda? No to jak wiemy, każde stężenie, czyli stężenie molowe powiedzmy, no to jest liczba moli przez objętość, tak? To jeżeli ta wartość się zmniejszy, prawda, to będziemy dzielili przez mniejszą liczbę, prawda, tą samą liczbę moli, w związku z tym cała ta liczba nam się zwiększy, prawda? No to tak jakbyśmy dzielili nie przez, załóżmy, 1, tylko przez 1 drugą. No to dzielenie przez 1 drugą, prawda, to mnożenie razy 2 tak naprawdę, czyli wynik będzie większy, prawda? Także tutaj to nam niepotrzebne. Czyli tak, otworzę sobie tutaj nawias, wynik będzie większy, prawda? Czyli będziemy mieli trzykrotnie większy wynik naszego tego stężenia, prawda? No i podniesiemy sobie tutaj do kwadratu. Razy też mogę sobie tak zrobić, jak chcecie. O. No to już możemy napisać, czy to pierwsze, albo w ogóle. To, że jak chcemy, tylko może, o, no może tak zróbmy, już będzie ok. No i cała nasza filozofia teraz dalej, no to jest podzielić końcowe przez początkowe, prawda? Czyli tak, końcowe mamy K razy 3 do kwadratu, no to jest 9 stężeń SO2 do potęgi drugiej, no bo to do kwadratu i to też, prawda? No i tutaj razy 3 i nasze stężenie O2. Także tutaj przepisujemy sobie tą część, która należała do początkowego. No i możemy sobie skrócić te same elementy, czyli tak, K wylatuje, wylatuje to całe stężenie, prawda? O, tak sobie całe wylatuje, prawda? Tutaj zostaje nam z tego wszystkiego 1, czyli mamy 3 razy 9, więc 27 do 1, no i końcowe jest 27, początkowe jest 1, tak? Więc szybkość reakcji zwiększy się, może zmniejszymy, zwiększy się 27 razy. No, mam nadzieję, że zrozumieliście. Jeżeli pomogłem, daj suba. Cześć!